Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Od złotówki do gotówki, już w 100. odcinku. No i dzisiaj przyszedł czas na odwiedziny starego gospodarstwa, znaczy no miejsce starego gospodarstwa, bo bardzo mnie ciekawi, co się wydarzyło no w tym okresie, bo naprawdę trochę czasu już minęło od tego czasu, no minęło trochę czasu, jak byliśmy tam. No ale co, na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę, bardzo was o to proszę, abyście też mnie tutaj motywowali do nagrywania. Subika, już mamy 650 subów, bardzo wam za to dziękuję. Lecimy po 700 do końca marca, jeszcze może się uda. I co? Standardowo 12 łapeczek w górę to się równa kolejny odcinek i dzisiejszym... A nie, przepraszam, 15 łapeczek w górę to się równa kolejny odcinek i dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag odwiedziny, a ja wam przypnę serduszko. Także co? Z racji, że Lublin jest z nami od początku, pojedziemy sobie Lublinem, a jeszcze chciałbym wam pokazać, jeżeli chodzi o sprawę John Deere'a. Jak widzicie, laweta jest cały czas z sianem, bo nie miałem jak tego rozładować. Tu jest Zetor, pożyczyłem lawetę, dostałem taką. No i co, trzeba było go załadować. Jakoś udało się go przewrócić na koła i normalnie go się tu dało radę normalnie wepchnąć. No i ogólnie nie jest za kolorowo, bo palić nawet nie kręci, więc nie wiadomo, co z nim jest. I pytanie też jest, widzowie, do was, czy naprawiamy John Deere'ka, czy nie, no bo jednak tutaj no troszeczkę uszczerbek na zdrowiu ma, więc no nie wiem naprawdę, jak to tutaj... No co, możecie napisać, co sądzicie, czy go remontujemy, czy nie, bo nawet nie wiem, ile ten remont by wyszedł. No niestety się tak wydarzyło. Ogólnie też z tego, co wiadomo, to nie wiem, jakoś dziwnym trafem się, w sensie no po prostu przebity pierwszy, pamiętacie, jak ładowaliśmy i był jakby ten przedostatni balot, to rzuciło mnie i przejechałem przez rów. Właśnie się coś hamulce rozszczepiły, a potem jeszcze jakoś, nie wiem, dziwnym trafem się jakoś drążek wyhaczył i on po prostu sam se skręcał. Więc niestety tak się wydarzyło, no John Deere jest, tutaj udało mi się jeszcze na hydraulice opuścić tura, ale krokodylka już nie zamknąłem. No i co, no będziemy musieli poczekać, napiszcie, bo naprawdę nie wiem, co mam robić w tej kwestii. A ja bez zbędnego przedłużania idę do naszego Lublinka i lecimy na stare gospodarstwo. Zobaczymy, co tam się dzieje w tym miejscu, czy tam pole jest, czy co tam jest. Ogólnie wioskę co odwiedzimy. To ogólnie też jest trochę dziwne, że tam było tak mało odcinków, że nawet no nie pokazałem wam, co tam dokładnie jest. Bo naprawdę nie pokazywałem wam, co tam jest tak naprawdę, czy tam jest ten, bo tam jest Dindo na przykład i wam tego nie pokazałem. Jest dużo fajnych rzeczy, piekarnie tam są takie rzeczy, nie pokazałem wam tego, więc dzisiaj sobie chyba przejedziemy się i pojedziemy na to naszego stare gospodarstwo jednak, bo to trzeba zobaczyć, co tam się wydarzyło. Jedziemy sobie elegancko. Tylko poczekajcie.
Musicie poczekać, bo to wiecie, najpierw będę wam pokazywał tutaj wioskę, a potem sobie pojedziemy w to miejsce. No jednak ciekawość też mnie trochę zżera. Pewnie niektórych z was też, co tam jest się wydarzyło. No ale jednak poczekać trzeba, no. Dobra, nic nie jedzie, nic nie jedzie. Lecimy sobie. Mam ogólnie maj, 1 maj. Tylko wam też nie wiem, czy pokazywałem, no ale w odcinkach widzieliście. Więc już jest maj, więc zobaczymy. No nie było nas naprawdę tam długo, tam chyba z 10 odcinków było z tamtego gospodarstwa i potem już dostaliśmy spadek. Więc no jesteśmy aktualnie tutaj, a co tam się wydarzyło, to nie wiem, ale bardzo mnie to ciekawi. Więc dzisiaj będziemy sobie, czy nie będziemy sobie, tylko już jedziemy na to, do tej miejscowości zobaczyć, czy nasze gospodarstwo jeszcze w ogóle żyje. Czy one tam jest, czy go nie ma, czy tam jakaś, nie wiem, sklep może stoi, jakieś pole jest, no nie wiem, czy czysta ciekawość mnie zżera, więc jedziemy i co, widzimy się na brzozówce naszej, także widzimy się. Także widzowie, ja już dojechałem, znaczy no już jestem, bo tutaj polnymi jechałem, żeby szybciej było. Zajęło mi to niecałą godzinkę, no to wiadomo, Lublinkiem też wolniej. No i co, jesteśmy w końcu na tej wsi, tutaj naszej brzozóweczce eleganckiej i zobaczymy, co tu się wydarzyło przez ten okres czasu. Jak widać, ruch jest. Pojedziemy sobie najpierw, bo w drugą stronę oczywiście z gospodarstwa, ale pojedziemy sobie tutaj ogólnie objechać to wszystko. No bo nie ma co ukrywać, przegraliśmy na tym tutaj gospodarstwie i ogólnie bardzo mało. Na tej miejscowości, no ale jak się o kontrolę mieli, prędkości, to trzeba powoli. Naprawdę mało tutaj przegraliśmy i byliśmy, no ale jak dostałem spadek i były lepsze tam warunki, no to trzeba było się jednak tam przenieść. O, nawet dzwony biją. Jeszcze sobie tutaj stację mamy, ale nie muszę tankować, więc ło, aż się... Tam też nie jedziemy, bo tam też jest gospodarstwo. Pojedziemy sobie w ogóle naokoło. Tutaj nawet ten fotoradar jest. No nic się na razie tu nie zmieniło. Tak z tego, co ja widzę. Co tutaj ten jest cały czas, to możemy o sobie zajechać. Albo nie będziemy zajeżdżać do Dindo. Nawet nigdy wam tego chyba nie pokazałem na odcinku. A takie fajne rzeczy to były. A ja tego tutaj nie mogę wam pokazać, bo tak los pokazał, że trzeba było się przenieść. No ale w sumie gdybyśmy się nie przenieśli, to nie wiadomo, co by było, czy byśmy mieli to, co mamy, czy byśmy nie mieli. No, aktualnie mamy John Deere'a. Najprawdopodobniej do... No już, że nie pojeździ sobie więcej. Ale to się jeszcze okaże. Tu w ogóle ta budowa cały czas robią ją. O Jezu!
Dobrze, tu a nie, tu nie ma plastiku. Migacza chyba zbiłem. Budowa cały czas tu ją robią, ale fundamenty są, albo fundamentów tu nie było. Ale to już tak na trochę tyle czasu to... A tu jeszcze są fundamenty, dobra. Ale to tak jak mało. No tyle czasu to nas tu nie było. Nawet mam tu nie miałem naprawdę kiedy tego pokazać wszystkiego. Sobie tu objedziemy. Tu jest o taki gospodarz większy. Widzę, że nawet cały czas ma to normalnie gospodarstwo. Ale widzę, że po wszystko pochowane ma. Ewentualnie, że w polu też maszyny niektóre są. O, policja, zwolnimy sobie. Tutaj też był normalnie. Nie, skup, tu nie był skup. Skup był gdzie indziej. Ale wiecie co, pojedziemy sobie tak o... Tutaj będziemy musieli zaraz zawrócić, bo tu już koniec miejscowości jest. Więc jak może jakaś polna by była, to byśmy sobie zakręcili w nią. Bo tu chyba nie ma polnej. Tutaj cały czas tak jak było, wszystko jest. No nic się tu widzę, że na razie nie zmieniło. Ciekawe, co tam jest z tym gospodarstwem. Co tam się wydarzyło. Dobra, zawracamy. Póki nie ma, nikt nie jedzie. Pojedziemy z jakąś polną. No i powoli chyba będziemy jechać sobie do nasze gospodarstwo. Bo tu wiecie, jak pojedziemy polną, to już będziemy w stronę tam zmierzać. Widzę ogólnie, że to nawet kukurydza jest wrośnięta. O co tu chodzi? Ktoś chyba, nie wiem, pola pozaniedbywał. Jeśli wiesz, ta kukurydza się tam trzyma, jak już maj jest. Dobra, zakręcamy sobie tu. A pojedziemy lasem. Lublin da radę. Tu zalało. To jeziorko kiedyś nie było wylane. Normalnie takie ładne było. Widzę, że wylało. Tu dry też, tartak normalnie. No to w pakiecie Super Lux była ta wioseczka. Dobra, czekajcie tu szybciutko, żeby czasu nie tracić. No i lecimy sobie na to gospodarstwo, zobaczymy, co tam słychać. Tam była jest ta groma cały czas tak jak była, widzę. Ciekawe, czy ona jeszcze funkcjonuje, może kiedyś tam też sobie podjedziemy coś kupić. Nie mówię nie, żeby tak jeszcze tutaj, wiecie, nawiązać do tej seryjki.
Tu jest jakiś domek, nie pamiętam jak, czy on był tu, czy nie. Ale jesteśmy coraz bliżej gospodarstwa. Tutaj będzie skup chyba zaraz. Tu sprzedawaliśmy zboża, dokładnie, tu jest ten skup. My sprzedawaliśmy zboża, jak się stąd wynosiliśmy. Tutaj o. Ciekawe, co tutaj słychać, ale widzę, że tu też się nic nie pozmieniało. Ale dobra, widzowie, zbliżamy się do gospodarstwa w końcu. Zobaczymy, czy tu w trawie piszczy. Czy tu coś jest, czy tu nic nie ma. Co tam się znajduje? Tutaj nadal ta budowa trwa. No mało, że się rzeczy zmieniło, mało. No widzowie, co tu za krzakery? Widzowie, nie gadajcie, że to gospodarstwo tu stoi nadal. Ja nie mogę. Co wy tu gadacie, że to gospodarstwo nadal tu jest? I ja nie gadaj, że ono się całe zachowało jeszcze. Ale czekajcie. Tu nie będą trąbić na mnie, poczekajcie jakoś tak. Albo tu wjadę, ale ile tu krzaków jest. Nawet ta kiszonka tu jeszcze leży, co robiliśmy. Dobra. Gasimy i wychodzimy. Kurde, widzowie, co tu się wydarzyło? Czemu tu są normalnie ten? Wszystko stoi, płot. Szklarnia nawet jest, tak nawet nie zardzewiała. Bo ona nie była, ta ona była pomalowana. Ten dom nawet tu stoi. A brama? Da radę ją ruszyć? O, poszło. Ja nie mogę, ale tu strasznie zarosło, ja tu patrzę. Tu jakieś krzoki. No normalnie obora jest, tak jak była. Tu nawet jeszcze, o, kiszonka leży. A to tego nie otworzę. Nawet kiszonka jest. Jeszcze ta, co była kiedyś. Ja nie mogę, widzowie. Normalnie się gospodarstwo zachowało. Tu jest kurnik. W tym kurniku to też, no tu widzę, bo tu jest samek, to zamknięty. Dom. Dom też zamknięty. Ale widzowie, przecież tu nie miało być gospodarstwa, jak ja to sprzedawałem. Jak ja to sprzedawałem, to tu miało być wszystko zburzone. A się okazało, że tu nie wiem. Bo tu miało być pole. A tu normalnie wszystko stoi tak, jak stało. A to? Tego też nie otworzę. Tu może stodołę? O, poszło. Ja nie mogę. No widzowie, my tu normalnie maszynę mieliśmy składowane. Tu normalnie siewnik taki stał do kukurydzy. A nie, to chyba tu było. Tu sadzarka gdzieś stała, tu była Vistula. Yeah, widzowie, ale wspomnienia. Tu na strychu jest to siano? Czy nie ma tego siana? A nie, bo ja tam oddałem komuś, to nie ma tutaj tego siana. Idźmy z tyłu. Zobacz, nawet bezpiecznie, to wszystko jest normalnie tak, jak było. Tylko że trochę tu zaniedbane jest, bo to jakieś krzoki, nie krzoki rosną i takie bardzo duże.
Ale widzowie, możecie też w ogóle napisać, no bo nie wiem, czy to do kogoś należy, czy o co tu chodzi. Przecież to był jeden z tych największych gospodarzy tu w okolicy. I normalnie miał to przecież na pole przerobić, a czemu to nie jest przerobione? Możecie w ogóle napisać, nie wiem, czy jakoś... Tylko nie wiem, czy to by się udało jakoś, nie wiem, może zorganizować tak, żeby to normalnie odkupić jakoś może? No ale nie wiem, no napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli na przykład, żebyśmy coś, jakiś pomysł zrobić z tym gospodarstwem. Ale pole jest normalnie zasiane. To o co chodzi? To pole jest moje. Tu było to takie malutkie polko, ale tu widzę, że już zarosło krzokami. To widzowie napiszcie, czy byście chcieli na przykład, żeby to odkupić i nie wiem, coś tu może zrobić. No nie wiem, co by tu można było. Bo przenosić to byśmy się raczej nie przenosili, bo wszystko mamy tam. Ale ja nie mogę, tu normalnie ta płyta stoi. Obornika nie mam, bo obornika tu nie było. Ale ja. To wszystko tu jest, widzowie. Sobie jak chcecie, to sobie cofnijcie do pierwszych odcinków i zobaczcie, jak to wyglądało przedtem, jak tutaj, co tu było, jakie maszynki. Kurde, widzowie. Z chęcią bym to naprawdę odkupił, nawet bym te finanse jakieś tu znalazł i bym to odkupił. Dla wspomnienia, wyczyścił z tych krzaków tu. Po prostu, żeby było, albo to może komuś, nie wiem, dać może taką działkę. Nie wiem, widzowie, co by tu można było zrobić, ale napiszcie, czy byście chcieli, żebym to jakoś, nie wiem, odkupił. Bo nie wiem, czy to, nie wiem, na tu kogo to odkupić, czy ten w ogóle rolnik jeszcze to ma. No ale no gospodarstwo jak miał duże, no to chyba nie zbankrutował, nie? Nie wiem, dlaczego on to zostawił. Tu to drzewo takie duże było. Yeah. Masakiera. Sobie patrzcie, tak to jeszcze z góry weźmiemy. Bo poczekajcie, na miniatureczkę może sobie walniemy. Zdjęćko jeszcze. Ale naprawdę, widzowie, jestem w szoku, że to jest normalnie to gospodarstwo tu stoi tak jak stało, nie? A i tym zatorem tu podjechał, dobra. Może z tej perspektywy jakoś, tylko że tu zarośnięte, będzie ciężko złapać w tym aparacie. Czekajcie, tu może jakoś tak staniemy. No jedź tym czerwonym, jedź, jedź. Szybko se staniemy i zrobimy już miniatureczkę, żeby była. Ze zdjęcia to porobię, widzowie, bo żebym ja to wiedział. Może kiedyś to odkupię. By się udało. Czekajcie, za daleko. Tym aparacikiem tu nie dosięgnę. O. I nie ma przejazdu. Nie wiem, jak to złapać na tym zdjęciu, powiem wam. Ole, ktoś tu puszcza muzykę. O, cyk, poszło.
No nie wiem, powiem widzowie wam, jak to tą miniatureczkę zrobić. Zarosło troszeczkę to gospodarstwo. Już tak może o... Dobra, tam temu typowi przejechał, tylko nie wiem, czemu on mnie nie mija. A tu hydrant stał, ale nie ma tego hydrantu już, ciekawe, pewnie go rozebrali może tu. Ale hydrantów się chyba nie rozbiera, nie? Bo hydrant to ja pamiętam, że to był. Jest taki fajny amerykański. Dobra, jeszcze tak zrobimy. Tu chyba faktycznie dobry kadr wybrałem. Będziemy kończyć, no nie wiem, co naprawdę o tym myśleć. Co tu jeszcze chwilę popatrzę na to zdjęcia tu porobię, żebym miał. Jakoś to będzie musiało być. O, dobra. I tyle. Zjedzie, zrobię tutaj sestanę. Zrobię jeszcze te zdjęcia wszystkiego, co było. A w ogóle pozamykałem to? Czy nie zamknąłem tego? No stodołę zamknąłem? Zamknąłem, dobra. Zamykałem bramę. Jeszcze sobie zaraz pójdę. No i co? Widzowie, naprawdę jestem w szoku, co tu się wydarzyło. Mam nadzieję, że wam się to podobało. I że napiszecie tu komentarz, co ja mam z tym zrobić. Z hashtagiem odwiedziny. Hashtag odwiedziny, ja mam przy tym serduszko. Jeszcze napiszcie, co sądzicie, czy o tym gospodarstwie, czy je kupywać, czy nie. Jakoś może się by udało. Łapeczkę zostawcie, subika z dzwonem, abyście byli informowani o nowych odcineczkach, bo teraz będziemy mieli ciekawsze odcinki, mam nadzieję, dla was. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć!